Hej, siemanko. Zapraszam Was dzisiaj do garażu. Będziemy sobie działać przy przyczepie. Przedwczoraj tutaj robiłem sobie przy przyczepie, zaraz Wam pokażę co. Tutaj kupiłem wczoraj przewód nowy i taki oto trójniczek, ponieważ kapie mi tutaj na łączeniu między rurką metalową a przewodem gumowym. Także już tej rurki nie będzie ani tego przewodu. To będzie od siłownika do drugiego siłownika i tam będzie ten trójnik. No nie bardzo, żeby tutaj kapało. Próbowałem to dokręcać, ale to wiecie, przewód taki metalowy pewnie jest tutaj na prosto. Tam to jest zatoczony, to jest stare, to nie pasuje. Kapie. I to nie jest fajne. Tak to wyglądało. A tak, co tutaj zrobiłem? Do naszej przyczepy dołożyłem odboje gumowe. Na razie z przodu są zrobione dwa, trochę inne i tutaj z tyłu jeden na razie, z tej strony prawej. A z lewej jeszcze nie ma i chcę wam dzisiaj pokazać, jak to będę robił. Ostatnio nie miałem kamery, także nie nagrywałem. To jest jakieś H L-ki, taki na dwie śruby. Porządny. Plus do tego dałem wzmocnienie. Tutaj jest płaskownik piętnaście na piętnaście, przyspawany do tego kątownika. Uznałem, że ten kątownik jest za słaby. I dałem taką do ramy, tutaj profil z grubej ścianki. Wstawiłem na wzmocnienie. By koła nie było, to by było lepiej widać. Jest wstawiony tak, żeby tutaj mi nie wygięło tego kątownika, bo jak będzie tutaj coś się spierać, na razie jest, wiecie, tutaj jeszcze szczelina, także jeszcze nie dotyka ten odbój, ale przy ośmiu tonach te resory siadały. Także ja nie chcę tutaj na jakimś dołku nadwrężyć ich, także tu moim zdaniem powinny być odboje, czego zabrakło w oryginale. Taką kupiliśmy, musimy sobie podorabiać. I to wzmocnienie, tak? Tu z przodu mam odboje. Tutaj są, muszą być. Te są trochę mniejsze jak z tyłu i pewnie kiedyś wymienię, jak kupię gdzieś lepsze. Bo mamy opony duże pozakładane i ta przyczepa jak siada na resorach, to tym mocowaniem do wywrotu zaczepia około przy skręcie. Na prostej drodze nic się nie dzieje, ale jak jest załadowana, to siada i to widać. Tutaj widać, że jest wytarte. Że odboje z przodu muszą być i to nawet zrobię jeszcze lepsze, bo szkoda opon. Szkoda opon, bo są duże. Jakby były normalne, tak jak były, To by się nic nie działo. A tutaj widzicie, taka jest sprawa, że przy skręcie przeszkadza. No i tak sobie tutaj dorabiam jeszcze. Stopka jest dorobiona. Oryginalnie już nie było. I pewnie czeka na malowanie tej przyczepy, bo to tak teraz będzie taka kurde kolorowa ta przyczepa. Zaczep podmalowałem, bo tutaj no takie były zadziory, że można było sobie rękę pokaleczyć. Musiałem to wszystko wyszlifować, pomalować. Tu stopkę zrobiłem i jeszcze brakuje nam drabinki tylko. I w środku dwóch linek ściągających borty, bo chyba są z jakiegoś cienkiego materiału. Tutaj już się nam nie zgadza. Wypycha, także tu muszę wstawić linkę w środku, żeby to było wytrzymałe, żeby tutaj można było sypać i żeby się nic nie działo. Dobra, zapraszam Was na dalszą część filmu. Hej.
All I need is ten more minutes, ten more minutes with you. Let me give it a one last shot, will I ever get through to you? Oh, am I wasting my time? Should I leave for the night? It's something at the moment.
Mam taki odbój. Szerokość podstawy dwanaście i pół centymetra, a wysokość szesnaście centymetrów. I jest tam w sam raz do tej przyczepy. Śruby dwunastki, także muszę tutaj odznaczyć, powiercić. jedenaście i dwa rozstaw. Resort trzeba podnieść do góry. Będę tu szlifował, już mam zaznaczone, oznaczone, gdzie będzie spawane. I tyle.
Give me a sign, I'm here trying and trying. I need ten more minutes with you. So let me know if you give up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you give up hope by now. So let me know if you give up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let Know if you gave up hope. I need ten more minutes, ten more minutes with you. Ten more minutes, ten more minutes with you. I need ten more minutes, ten more minutes with you.
Zrobione. Koło założyć i później podnieść resor, żeby było dobrze odbój założyć i tyle. W międzyczasie założyłem przewód hydrauliczny. Jak założę koło, spuszczę z lewarka, to będę podnosił, później sprawdzał, czy nigdzie nie cieknie.
Yeah, I just wanna go back home. Can't do this anymore. I can't get through to you, so what the fuck am I fighting for? What all those rumors true? Or were you trying to get a rise out of me? A rise out of me? Oh, I don't wanna make it all about me again. But I don't even know half the things you said. Oh, oh, oh. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope by now. So let me know if you gave up hope.